To jest.
11 poziom.
O Jezus ma.
Dobra, ja sobie inwestuję na razie w długodystansowca.
I widzisz, Hubert, patrz.
To.
Ja sobie będę jeździł na tirze
Drezno, Hamburg, Warszawa.
No.
8-9 godzin i później, kurde, cyk na Xboxa z wami.
<laughs>
<laughs> W trasie.
Mam Szczecin, Warszawa. Czekaj, albo ja sobie.
Znaczy nie na Xboxa, bardziej na lapka.
Ej, wiesz co? Zróbmy inaczej. Z Łodzi rynek kliknij sobie na gotową ciężarówkę i pojedzie i do Szczecina pojedziemy.
Mhm.
Coś.
A, rynek.
No.
Pamiętasz, co ci mówiłem, że żałowałem, że wziąłem sobie strój Ezio?
Kurwa, nie mam nic na Szczecin.
No, no, no.
Ja go mogę sobie ulepszyć do mojego levelu aktualnego.
O, to nieźle. Wiesz co, ja do Szczecina nic nie mam.
No, jest spoko, bo on jest legendarny, więc on będzie trochę lepszy jak wszystkie na tym levelu jak na razie.
No, ja też nie mam. Kurde, coś bliżej do Poznania? A ze Szczecina masz coś do Poznania na przykład? Bo ja mam z Łodzi do Poznania.
Czekaj.
To byśmy mogli pojechać sobie.
Czekaj, muszę jeszcze wziąć na sąd.
Pamiętasz, rynek, co ci mówiłem, że chciałbym, żeby można było wchodzić tak jak się wchodzi w
Nie, ja mam Drezno cały czas.
Cholera.
Asasynie, nie?
No, no.
Po ścianach. Można. <laughs> Tylko kurde, trzeba się nauczyć.
Ale nie rynek, chodzi mi nie z gotowych, tylko weź po prostu przyczepę. Naczepę.
No to właśnie ci mówię. No.
A, to z naczep też nie masz do Poznania nic?
No nie.
Kurde.
Ty, Hubert,
No.
Ja mam Warszawę, Drezno i...
jak już sobie nagrasz ten filmik, to weź mi później mój głos wyślij, jakiś krótki kawałek, tak nie wiem, minutowy.
Mhm.
Ja bym chciał, kurde, posłuchać.
Aha.
Jak brzmie u ciebie, nie?
Aha. No to będziesz to słyszał na tym, na YouTubach. Bo ja ci nie No, ja ci nie wyślę tak kawałka głosu specjalnie.
No w sumie tak.
A masz zamówienia?
No.
Jeszcze są te drugie.
Zamówienia zewnętrzne?
Trochę się boję
No.
No nie mam profilu z World of Trucks włączonego.
tego kurde słuchać, no ale...
Aha, no tak.
Ale to ty może coś masz do Poznania. O, i by stykło.
No to... Wiesz co, ja mam same daleko, mega daleko. Jest Łódź, Łódź. Jest Poznań, mam.
Masz Poznań? No to dobra.
No.
To ja też szukam na Poznań. Łódź, Poznań. Dobra, Łódź, Poznań. Dobra. To w pół drogi będzie po prostu.
O, ja się napiję przez ten czas. Kurde, napiłbym się drugiego Monstera, ale wiem, że potem już nie zasnę.
<laughs> I tak mówiłeś, że całą noc będziesz siedział.
No to na pewno.
Oj, muszę mocniej zakręcić. Dobra.
Jak ja miałem cały czas ten nocki, no to...
Oj. Wow.
Rzucam wycieraczki, jest.
Ale wjechałem.
Dobra, jest.
Dobra.
No i pojedziemy do Poznania.
Na PGA.
No, na PGA. Bo tu się przynajmniej w Euro Trucku się odbędzie PGA. Niekoniecznie na żywo się może odbyć.
Oby się odbyło.
No, ja też liczę na to.
Nie wiadomo.
Ja już się ziomaka wczoraj pytałem, czy jedzie, czy nie.
Ale już gadaliśmy o tym, że nic nie wiadomo jeszcze.
No, nic nie wiadomo, no. No ale nie, jakby się odbyło, to byś pojechał, nie? Czy co?
Pewnie tak.
O ja pierdolę, 4 samców w jednym hotelu, kurwa.
Czterech?
Trzech samców, trzech.
Jakich 4? No.
Dobra, bo zapomniałem, Ostry nie jedzie z nami.
No i na szczęście, bo prawdopodobnie bym go przez okno wrzucił.
Ja bym go kurwa wsadził pod koła tego golfa. A jakbyś...
No jest, jeszcze by coś mi odgryzł tam.
A jakbyś nie chciał wcisnąć gazu, to ja bym cię wywalił z auta i ja bym sam wcisnął gaz. Oj! Oj! Ej, na same żyletki zaparkowałem. Wyhamowałem przed ścianą.
No miał czy nie? O kurde.
Tom?
Aha, dobra.
Co?
Ty, bo ja przez przypadek ręczny zaciągnąłem i nie mogłem tego znaleźć.
Aha.
To jest.
Dobra, to ja jadę już do Poznania.
Gościu wie, że w tym samym momencie jest. Marii, ludzie. Gdzieś po drodze muszę zajechać na CPN-a. Po hot dogi.
No to na Orlen.
Jaki orle.
Gość się zbugował na tym, na drabinie. Kozak.
Ej, widzieliście, jak poszło paliwo w dół teraz?
O chłopie, o ja od razu wbiłem.
No, 3,80 na Carrefourze benzyna.
Miałem pół baku pełna.
No ja też! Ja miałem końcówkę akurat, co prawda, ale powiem ci, że jak widziałem, że jest po 4,30 Bena, to ja mówię, no nie, 4,30 była u mnie.
Ile? U mnie jest 4,45.
A u mnie 4,30. Stary, ja za 140...
U mnie 3,80.
U mnie za 140 i ja za 140 zatankowałem z pustego do pełna Mazdę.
To grubo.
No, masakra.
No tak, bo ja mam ograniczenie, kurwa, przez to.
Czego masz ograniczenie?
No bo jak biorę tam te zamówienia, to mam ograniczenie przez system.
Aha, że musisz jechać te tam...
To jest te 90 tylko?
No.
A, no to ja też będę jechać 90. No to znaczy ja będę jechać normalnie, no bo dojadę do ciebie, dojadę szybciej od razu, ale...
Dobra.
O kurwa, zrobiłem strzał ze sprzęgła w tym.
O kurde.
Wolniej mięśnia.
Oj, oj, oj.
Co?
Na dwóch kołach poleciałem.
Uuu.
Jak zwykle.
Ile masz do tego, do Poznania?
213.
O, to będziesz później ode mnie. To ja poczekam najwyżej w Poznaniu na ciebie.
Mhm.
Ej, powiem ci, udało się chyba na cicho nawet to zrobić, nie?
Kurde,
No to znowu...
ja bym musiał ten w końcu tą Odyseję przejść i Origins Asasyna.
Mi się w ogóle te części nie podobają już.
Mi się podobają.
No już się... Wiesz co, już... Kurwa, zahaczyłem znak.
Wiesz, spoko jest ta giera, ale ja po prostu czasu bym nie miał na nią.
No właśnie. To już teraz to jest taki typowy zabijacz czasu. To byś musiał mieć tydzień wolnego i nic nie robić, tylko w to grać.
Tak, i żarcie pod nos.
No i żarcie pod nosem.
Dobra, na razie.
<laughs> No to na razie.
Dwóch tych najlepszych tych dwóch przywódców zabiłem. Baja, baja.
Ale nie, rynek, jak już ogarnę sprawę z netem i będzie on w miarę dobrze hulać, to zrobimy se streama raz z tego, z ETS-a.
Mhm. No, ja ci powiem, że ja teraz zastanawiam się.
No.
Na razie się trzymałem, bo miałem brać lapkę na raty.
No. To czemu nie wziąłeś?
Ja poczekam, aż kurwa cała ta epidemia, czy jak to się zwało, minie i zobaczymy, jaki będzie kryzys tak naprawdę, bo będzie, jak wszystko leci łeb na szyję.
Mhm. No niby tak, no u nas też z tego są duże, duże promocje, także
No zobaczymy, jak to będzie tak naprawdę.
18 po północy.
Już?
Mm.
Dobra, ja się i tak nie odzywam na ten temat, bo ja niedawno zostałem, więc to jest tak naprawdę dziwo.
No.
No może nie aż tak niedawno, no.
No, ale wiesz, przez cały tydzień wstawaj, idź do pracy o 22 do 6 rano.
No, no to jest przerypane.
Więc praktycznie ja jestem rozbity.
Akurat na kwarantanny 2 tygodnie.
No.
O nie, powiem ci tak szczerze, że chciałbym pospać trochę bardziej. Ale co jest najlepsze? Po 2 tygodniach idę na zmianę nocną. Znowu.
No to takie.
Myślałem, że się zabiję normalnie brygadzistę, jak to usłyszałem. Myślałem, że normalnie go zabiję.
No to teoretycznie wiesz, ten tydzień masz, tak jakbyś miał ten tydzień miałbyś dniówki, następny miałbyś popołudniówki, no to kolejny wypada trzeci, w ten, który pójdziesz, wypada właśnie nocka.
No, ale wiesz, wszystko fajnie by było, gdybym stał przy maszynie, co nie?
No.
Ale mam właśnie końcowy montaż.
Uuu.
No i wiesz, 127 sztuk muszę zmontować sam.
No to tak.
To już mnie znajomi po prostu biorą za szmaty, chodź rynciu do auta. Oj, fotoradar, jak mi przykro.
Kurde, nie zrobię tego na 100%, dam mi się nie chce.
A co ty chcesz na 100%? Misję?
To całą lokację. Jeszcze jeden skarb muszę znaleźć.
Uuu.
No to włącz sobie sowę i na sowie poszukaj. A nie, dobra. To nie jest Origins.
No.
No ja tutaj mam orła, nie?
No to włącz orła i orzeł ci znajdzie. Muszę się inaczej usiąść. A, inaczej sobie zrobię, czekaj. Gdzie jest 110?
O kurde. O, barierkę prawie palnąłem.
Co? No, ja sobie usiądę teraz wygodnie.
Wiesz, rzecz w tym, że to jest takie małe miasteczko jakby, nie?
No, no, no.
Właśnie, Hubert, kiedy kupujesz Car Drifta?
Muszę go sobie najpierw od ciebie zainstalować, żeby sprawdzić, jak to w ogóle, z czym to się je.
Czym to się...
Najpierw muszę się nauczyć driftować. <laughs> Dopiero będę.
Powiem ci tak, że jak ja usiadłem właśnie na mojej kierownicy, myślałem, że będzie przekichane.
No.
Ale sobie wszystko poustawiałem.
No bo ty masz na łańcuszku, nie masz na pasku tak jak ja.
On ma 270 stopni.
Nie. No.
No.
Myślałem, że będzie lipa, ale powiem ci, no lata się pięknie.
To ty masz jeden obrót pełny i trochę. Półtora obrotu masz, nie?
No.
Pełnego.
No.
No, ja mam trzy pełne obroty.
No, bramka.
Ale powiem ci, że nie żałuję kupna tej kierownicy.
No. Wiesz, jak masz dobrze ustawioną, to jest dobrze.
Nie, nie, wiesz co, nie, że dobrze ustawioną, tylko fajnie tak po prostu, wiesz, normalnie, wiesz, jeżdżę na co dzień samochodem, no to teoretycznie mnie powinna kierownica nie ciągnąć. Ale wiesz, wolę sobie czasami odpalić, nie wiem, ETS-a, pojeździć sobie ciężarówkami, albo nie wiem, wejść do Forzy i spróbować nauczyć się znowu podriftować trochę. Ej, ale byśmy musieli ten, jak rynek sobie kupisz już tą Logitecha, czy tam Thrustmastera, bo tam nie wiem, co będziesz brać, to musimy zrobić ten,
Kurde. No.
Logitech jest tańszy, więc...
no właśnie, Logitech jest tańszy.
Czy ja wiem? Bo ostatnio jak widziałem, Logitech był za 880 zł, a teraz za 1050.
No. Rynek, druga sprawa, nową.
Ale jaki?
No a jaki? Do X-a stary tylko.
Ale jaki Thrustmaster?
Ja mówię o
Ale...
O Logitechu mówi.
Logitechu stary, a nie o... No.
Ale nie, rynek, wiesz, druga sprawa jest taka. Oj, ale wyhamowałem.
O kurde, miałem tankować, dobra. No, na szybkiego wjadę.
Ale ten... Ty, ale wyhamowałem. Pełną, pełną, tak jak ty się wbiłem do tego, w tą... W barierkę.
No.
13% zaraz.
No. Nie ktoś... A, dobra. Znalazłem wyłączenie silnika.
Ja mam 19 kilometrów.
No ja nawet nie wiem, bo na stacji zatrzymałem się.
Aha.
Palaj malina i jadę. Ja ci zaraz powiem, ile ja mam. Ja mam 55 km.
O, no to niedaleko. <sighs> Ale nie, wracaj.
To tak.
No, mów, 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 rynek.
No mów. No mów. Powiem ci tak.
Wracając do tego... No, dobra.
<laughs>
Dobra, mów już ty teraz.
Powinni mi chyba już 3 razy prawko zabrać. To co ja odstrzeliłem teraz.
<laughs> Ty już masz dawno cofnięte te, także...
No kurde. Polska w końcu.
No.
Jeździsz normalnie, to nawet policja się nie przyczepi do ciebie.
No. Słuchaj, jak już ty będziesz miał kupioną nową kierownicę, to musimy zrobić te...
Co?
Ty, ej, typ nie chciał mi zjechać w ogóle, jechał ze mną na czołówkę i w ostatniej chwili skręcił. No i musimy ten... Kurwa, awaria silnika. Muszę zaraz naprawić auto.
<clears throat> Musimy zrobić poradnik nauki driftingu. Jak ja będę się uczył driftować i ty będziesz się uczył driftować.
Wiesz, u mnie może być nawet szybciej, co nie?
No, wiesz, ja tam muszę nauczyć się podstaw. Ale nie, właśnie zaczynając od takiego właśnie kręcenia wokół słupa, czy nie wiem, wokół ciebie, albo no nie wiadomo, no czego tam,
Najlepiej słup, bo wokół auta to auto jest duże, nie?
No tak, ale słup zaraz rozwalisz, co nie?
no słup zaraz rozwalę, no i będzie,
A nie ma w Forzie jakiegoś słupka takiego niezniszczalnego?
Nie, nie ma.
nie ma. Ewentualnie można by było jechać na lotnisko i tam są te takie
No, ja wiem, o co mu chodzi.
no.
Albo na kontenery.
No to na lotnisku. No to tam są właśnie kontenery.
No, ale mówię o drugiej miejscówce.
Nie, o pociągach.
Aha, tam na tym, no dobra. Dobra.
A, rynek. Na Xboxie ma być lepszy Assetto.
No. Ale mówisz o teraz nowszej generacji? Czy co?
W sensie na tą generację ma być chyba najbogatsza wersja Assetto.
Ulepszone?
No nie.
Kurwa.
Competizione czy jakoś tak.
Aha, no to ja wiem.
No dobra, no ale...
To ja wiem, że będzie kompetycjone.
No ale... Tak, to ci nie daje tyle, co masz na kompie.
No, niż na kompie właśnie, bo nie
Ja wiem.
No.
zmodujesz sobie na Xie.
No. Tego tylko brakuje w sumie, nie?
No, tego będzie najbardziej brakuje. Bo większość co... Dobra, no są ludzie, którzy tam jeżdżą na tych torach czy coś.
Łe, kurde.
No ale ja się spotkałem z większością, co latają bokiem.
Ogólnie na tych torach ja jeździłem tak średnio.
Ja pierdzielę, stoją tu.
Tak w sensie mam jeden tor, na którym mi się mega fajnie Suprą latało. Drugi jest ten taki driftowy, ale on jest kurde taki mały, tam nie ma gdzie jeździć. Praktycznie dwa kółka już jesteś po całym torze, nie? Po całej mapce.
Ja bym wziął tylko jeden tor, najważniejszy.
Ebisu.
Jeden samochód i bym go cisnął aż do oporu.
Ebisu i AE86, tak?
Ebisu też, ale bardziej bym chyba wziął ten. Przełęcz.
Nürburgring.
<laughs> Tak.
No, przełęcz.
O, na przełęczy, o.
Kurde, jeszcze GR by się przydał, nie?
Ja pierdolę, ale ciężko mi zaparkować.
Rynek.
Co, już jesteś?
No ja już jestem, ale parkuję teraz tyłem. Że wiesz,
A.
Rynciu.
zająć czas, jak ty dojedziesz do mnie.
<laughs> Go Hubert, go Hubert.
<laughs> Kurwa. No bo mi oni tu wszyscy stoją, nic nie widzę.
Ja nie widzę cię jeszcze na mapie.
Fajnie jakby na nową generację ATS wyszedł albo ETS.
A, nie, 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 nie.
Co wątpię.
Nie.
Wątpię, wątpię.
No ale no generalnie ta konsola już jest na tyle mocna, żeby to z palcem w dupie uciągnęło.
No tak, no ale to wtedy wiesz. Całe ustawienia byś musiał robić i wszystko.
No właśnie, to jest to.
O, no jesteśmy na tej samej nawet.
Jakie ustawienia?
Tak?
Zaparkowałeś?
Nie. Parkuję jeszcze. Kurwa. Czekaj, bo nie mogę zaparkować. Ej, bo mi auto zgasło. Czekaj, bo nie mogę zapalić auta. O. Dobra. Hamulec mocny.
Ja się nie będę bawić z tym.
Nie wiem, nie wiem. Telefon muli po indukcji.
Czekaj, ja muszę zobaczyć.
O, czekaj, kurde, miałem.
Gdzie jest? O Jezu, kurde, gdzie jak się ustawiłem, panie.
Dobra, jest zaparkowane.
No a ja nie mogę wyjechać teraz.
Czemu?
Dobra, jest, muszę się przebić.
Ja pierdzielę. Dobra, to co, panowie? Zrobiliśmy dwie ładne trasy. Jedną razem, drugą osobno. A, już mi napisał. Nie wiem, jak jest ten. Thanks very much.
Nic nie gadałeś, wiesz o tym?
Nic nie gadałem. Thanks very much. O kurde.
Nope.
Zaraz znajdę. Chwilę.
Dobra, jadę na jakiś ten parking normalny.
Klawisze. No, czekaj. Ja sobie zobaczę tylko, gdzie jest ten. Kontrolery. Sterowanie kamery. Inne. Nie, nie ma. Kamery. Wycieraczki. Nie wiem. Dobra. Gdzie pojechałeś, rynek?
No, na warsztat.
No to ja też jadę.
Kurde, już 1000 mandatów dostałem.
Albo w sumie jadę tu. Czekaj, bo nie mogę. O, to tam jest warsztat.
No, pełno ludzi.
Ja też muszę naprawić, także.
Dobra, nie chcę. O! <laughs> Chciałem powiedzieć, nie chce mi się na światłach stać. Ej, czekaj na mnie tam w tym warsztacie.
No właśnie, jestem już.
A wyjechałeś już, widzę. Czy jesteś we warsztacie?
Nie, dopiero co wjeżdżam na warsztat.
Aha. A to... Czekaj, to dalej jest warsztat?
Nie, no obok. Na rondzie prosto.
Aha. A, to tam, dobra, z tamtej strony jest warsztat.
O Jezu, prawie kierownicy nie było.
Nie róbcie tego w domu. Nie chce mi się ogólnie stać na światłach. Ej, nie dostałem mandatu za światła.
Ale na bogato, na dwóch miejscach parkuję i koniec.
No ja muszę naprawić ciężarówkę. Serwis. Napraw 30 tysięcy. A co? Stać mnie. Dobra.
Dobra.
To co? To my się tutaj pożegnamy. To jest takie preludium do zabaw streamowych. Prześpijmy się.
A, bo ty będziesz streamował to jak będziesz miał neta.
No, jak już będę miał neta, to będę streamować. Dobra. To nic.
Taki wiesz, wstęp.
To dziękuję wam. <laughs> Dziękuję wam, panowie, za towarzyszenie, tobie Rynek za jazdę.
No problemu, no problemu.
I my się z chłopakami będziemy zaraz dalej słyszeć, a z wami się już będziemy żegnać.
Spoko, spoko.
Także dziękuję wam bardzo serdecznie, dziękujemy wam bardzo serdecznie za to, że obejrzeliście ten odcinek. To no taki odcinek pilotażowy do tego, co będzie też się działo na streamach. O ile jak internet będzie dobry. I pamiętajcie, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie łapki, subskrybujcie kanał, czyli taki i dzwoneczki, tak żeby dzyndzały i pamiętajcie, rynek to jest dobry koleś, a ziomak to szmata.
Jak będzie w ogóle. I dzwoneczki, i dzwoneczki.
Dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, dobranoc.
Ty kurwa jebana.
<laughs>
Cała.
O ty śmieciu.
No, to dziękuję wam bardzo, trzymajcie się, trzymajcie się, <laughs> trzymajcie się, na razie i cześć.
Ty chuj. No pierdolę, ja się nie żegnam. Nie ma czasu.
I cześć.